Chwała Bogu, witajcie jeszcze raz. Może to jest abstrakcyjne myślenie, ale w starym życiu bym nie pomyślał, że ktoś mnie może zaprosić, żebym usłużył słowem. Nowe życie z Bogiem jest zaskakujące. Także dziękuję za taką możliwość i przejdę od razu do wstępu. W trakcie, kiedy rozmyślałem nad tym, czym się podzielić, przypomniało mi się zdanie, które wypowiedziałem po nabożeństwie w Bładnicach. Siedzieliśmy wspólnie przy jednym wielkim stole, gdzie od krawędzi do krawędzi była masa potraw. Zapachy pobudzały apetyt, ale nie na jedzeniu chcę zwrócić uwagę, ale na tym, że Pan Bóg się zatroszczył, aby na stole stanął wazon z kwiatami. Mały, skromny, ale był. I taka była treść zdania. Pan Bóg się zatroszczył, aby na stole były kwiaty. Jakoś tak przykuły moją uwagę i muszę przyznać, że gdzieś w głębi się rozradowałem tym widokiem. Ten wspólny posiłek po nabożeństwie i jedzenie miałem zakodowane jako coś normalnego, a tu niespodzianka. Ktoś się postarał, aby upiększyć stół kompozycją kwiatów. Można zadać takie pyca- można zadać takie pytanie, po co wnosić coś, czego nie można od tak skonsumować? Jaki z tego pożytek? I idąc dalej, rozbiję myśl na dwa punkty. Jakby się zastanowić nad tym, co jemy, to pokarmy wchodzą do naszych ust, a wychodzą gdzieś tyłem drugą stroną. W międzyczasie dostarczyły naszym namiotom energię potrzebną do przetrwania i zapominamy o nich. Szybko kończy się użyteczność jedzenia, co nie zmienia faktu, że nasze ciała potrzebują pożywienia. W ogóle kwestia, że mamy kubki smakowe i receptory, że to tak wszystko działa, to jest jakiś fenomen. I druga odnoga, czyli ten wazon z kwiatami. Ciała mojego nie nakarmił, ale przypomniał i zwrócił moją uwagę na potrzebę takiego duchowego przeżywania piękna, żeby i ta sfera mogła być nasycona i zaspokojona. Parę dni później, idąc na zakupy, zatrzymało mnie pięknie oświetlone drzewo przez latarnię obok bloku. To podświetlenie i ten jesienny żółty kolor liści w tej ciemniejszej atmosferze to było coś fenomenalnego, jak to się prezentowało. Zrobiłem taki wstęp i przejdę teraz do fragmentu Słowa Bożego z Księgi Rodzaju. Przeczytam z drugiego rozdziału od siódmego wersetu. Wtedy to Pan Bóg ukształtował z prochu ziemi człowieka, tchnął w jego nozdrza dech życia i człowiek stał się żywą istotą. A Pan Bóg zasadził ogród na wschodzie w Edenie i tam umieścił człowieka, którego ukształtował. Pan Bóg sprawił też, że wyrosły na ziemi najróżniejsze drzewa, piękne z wyglądu, rodzące wspaniałe owoce, w tym drzewo życia w środku ogrodu oraz drzewo poznania dobra i zła. Wazon z kwiatami, trochę jak taka przypominajka, stanął pośrodku smakołyków i ogłosił, że jest coś więcej niż syty brzuch, że celem życia może być coś więcej niż konsumpcja.
Nie zostaliśmy jako ludzie przeznaczeni do maszynowego przeżuwania trawy. Pomyślałem, że skoro tak prężnie, jako ludzie, wykazujemy starania o sprawy natury cielesno-żołądkowej, to czy nie powinniśmy raczej skupić się na głębszych doznaniach i mieć starania o sprawy natury duchowej? Człowiek to nie zwierzę z programem pić, jeść, spać i przedłużyć gatunek. A jednak mamy tendencję do życia na przekór Bożemu zamysłowi, tak jakbyśmy go zagłuszali. Obserwowalne jest nieraz takie zezwierzęcenie, pustka, obojętność, byle jakość. A mimo to Pan Bóg, znając dzieje świata i wiedząc, jak my jako ludzkość postąpimy z Jego stworzeniem, tak czy siak postarał się, aby urzeczywistnić i zdefiniować piękno. W przytoczonym fragmencie pierwsze w kolejności pojawiło się stwierdzenie, że wyrosło z ziemi wszelkie drzewo przyjemne do oglądania. Nazwałem to wrażliwością. Na pierwszym miejscu pojawia się umiejętność przeżywania i wychwytywania tego piękna, które zaprojektował Bóg. Zostaliśmy stworzeni na podobieństwo Boże. A co za tym idzie? Nieprzypadkowo została gdzieś w nas zaszczepiona taka potrzeba. A Bóg w swojej łasce, bo inaczej nazwać tego nie można, pozwala nam odczuć ulgę. Są potrzeby cielesne, póki żyjemy w tych ciałach. I są przede wszystkim potrzeby duchowe. Dzięki tym kwiatom na stole, czy podobnie dzięki temu obrazowi podświetlonych liści, ja się na moment zatrzymałem. Tak jakbym został przynaglony i zachęcony do oddania Bogu chwały. Można powiedzieć, że one opóźniły moment jedzenia. Priorytety zostały przemeblowane. Wytężyłem wzrok, trochę zadumy, takiego zachwytu nad pięknem. Mamy niesamowitego Boga, ale czy umiemy Go docenić w taki sposób, na jaki rzeczywiście zasługuje? Przeczytam fragment z Psalmu dziewiętnastego od pierwszego wersetu. Dla prowadzącego chór, Psalm Dawida. Niebiosa ogłaszają chwałę Boga. Firmament opowiada o dziele Jego rąk. Dzień dniowi podaje wiadomość. Noc nocą dzieli się poznaniem. Nie jest to mowa, ani nie są to słowa. Nie dochodzi z ich strony żaden dźwięk. A jednak po całej ziemi roznosi się wieść i do krańców świata dociera ich przesłanie. Na tych krańcach On postawił słońcu namiot, z którego wychodzi ono jak pan młody z małżeńskiej sypialni. Tryska wigorem jak zawodnik tuż przed swoim startem.
Na krańcu nieba wschodzi, na drugim krańcu zachodzi i nic się nie ukryje przed Jego promieniami. Życie bez Boga w oddaleniu jest tym czymś, co kastruje człowieka z tej marzycielskiej, poetyckiej iskry. Prawdziwe Boże uwrażliwienie, o którym wcześniej wspominałem, jest rzadkością. Niejednokrotnie w jej miejsce wchodzi znieczulica i zobojętnienie. A dzieła Pana, wyraźne w najdalszych zakątkach świata, cały czas ślą swój przekaz. I chociaż nie mają ust i nie mogą przemówić tak, jak my mówimy, to wydobywa się z ich krtani taki niemy krzyk, który dopomina się o atencję. Gdzie się podziała prawdziwa adoracja? Ale nie martwego kawałka pnia, tylko oddanie chwały temu, który to wszystko wymyślił, ożywił, pokolorował, a na dodatek uzdolnił nas do przeżywania artyzmu stworzenia. Przeczytam teraz fragment z listu do Rzymian, z pierwszego rozdziału. Będzie to od osiemnastego wersetu. Otóż Bóg nie jest obojętny. Wszelki przejaw bezbożności i niesprawiedliwości ludzi, którzy nieprawością tłumią prawdę, spotyka się z gniewem nieba, gdyż to, że On istnieje, jest dla nich oczywiste. Bóg sam pozostawił im ślady swojej obecności. Jego niewidzialna istota, to jest wieczna moc i boskość od stworzenia świata, przemawia w Jego dziełach, wyraźnych przecież i widocznych tak, że nie mają wymówki. Poznali zatem Boga, nie oddali Mu jednak należnej czci. Nie okazali Mu też wdzięczności jako Bogu. Mnożąc wątpliwości, stali się w końcu niezdolni do trafnego osądu. Na bezmyślność ich serc nałożyło się ponadto zaślepienie. Podając się za mądrych, właściwie zgłupieli. Zastąpili przy tym chwałę nieśmiertelnego Boga podobizną śmiertelnego człowieka, wyobrażeniami ptaków, ssaków oraz płazów. Lekceważąc wdzięki i kunszt tego, co nas otacza, czyż nie lekceważymy Stwórcy? Czy nie jest to zmarnowany potencjał, jaki został w nas zdeponowany? Niebezpieczeństwem jest zarówno ignorowanie sygnałów, które do nas docierają, ale też i zachwyt stworzeniem, w którym zapominamy o Stwórcy. Gdzie się podziała wrażliwość, która jest przesiąknięta Chrystusem i wskazuje na Chrystusa? Pożera ją grzech, głupota i pycha. Zastępowana jest bałwochwalstwem, w którym człowiek człowiekowi daje honoraria należne Jezusowi Chrystusowi.
Można oddawać cześć i chwałę ludziom w kościele, obrazom, posążkom, czyniąc z nich złote cielce. To jest przerażające. A Bóg jest Bogiem zazdrosnym i nie przejdzie obojętnie obok takiej zniewagi. Przeczytam teraz fragment z Psalmu pięćdziesiątego trzeciego, od drugiego wersetu. Nierozumny stwierdził w swym sercu, nie ma Boga. Wszyscy ulegli zepsuciu, żyją niegodziwie, nikt nie dba o dobro. Bóg spojrzał z nieba na ludzi, by zobaczyć, czy jest ktoś rozumny, ktoś, kto szukałby Boga. Ale wszyscy zboczyli, wszyscy stali się podli. Nikt nie dba o dobro, brak choćby jednego. I nieważne, co myślę ja, nieważne, co myślisz ty, chwała Bogu się należy. Niezależnie, czy nam się to podoba, czy nie. To nie ma znaczenia. Nie będzie usprawiedliwienia dla tych, co świadomie odrzucają Boga i Jego dzieła, ponieważ uczynił wszystko widocznym. Nie przejdzie żaden argument. Tylko zanurzenie się w krwi baranka zakrywa naszą haniebną nagość. Nie ma innej drogi. Przeczytam fragment z listu do Kolosan. To będzie pierwszy rozdział od piętnastego wersetu i pociągnę dalej myśl. On jest obrazem niewidzialnego Boga, praprzyczyną wszelkiego stworzenia, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, w niebie i na ziemi, to co widzialne i niewidzialne, trony oraz rządy, zwierzchności i władze. Wszystko zaistniało przez Niego i dla Niego. On sam jest przed wszystkim i w Nim trwa wszystko razem połączone. Wiecie, kiedy myślę o tym, że wszystko zostało stworzone przez Jezusa i dla Jezusa, a mimo to, jako garnki, nie garncarze, ale garnki, możemy być żywymi świadkami Jego dzieła, namacalnego rzemieślnictwa. Zobaczyć, usłyszeć, poczuć to w dłoniach. To po prostu jestem zdumiony. Ja, garnek, proch ziemi, mogę przeżywać, myśleć, odbierać bodźce, analizować. Jestem zdziwiony, bo pomyślcie, przecież to nie dla nas, nie dla mnie i nie dla ciebie zostało stworzone. Ale kiedy instrumenty i nasze głosy wielbią Boga i robią to dla Niego, bo jest godzien chwały, to jednak odczuwamy radość z muzyki i uwielbienia. Cieszy nas ludzki śpiew i barwa instrumentu.
Kiedy w pracy na świeżym powietrzu słyszałem, jak ptaki zaczęły śpiewać, przecież one oddawały chwałę Bogu swoim jestestwem. A ja mogłem się rozradować tą ćwierkającą kompozycją. Bóg mi pozwolił wsłuchać się w ten śpiew i mnie nim nakarmił. Wiem, że nie było was przy mnie, ale musicie uwierzyć na słowo, że to było bardzo przyjemne. Stwierdzenie, że Bóg jest dobry, bliższe jest niedocenieniu Jego, jak odniesiemy do tej skali i do tego wszystkiego, czym nas obdarzył i otoczył. Dla mnie to jest poza miarą tego, co jestem w stanie ogarnąć swoim umysłem, żeby to opisać. I powtórzę się jeszcze raz, podkreślając, że to nie dla nas, a jednocześnie jak wiele możemy z tego czerpać i doświadczać. To tylko i wyłącznie łaska. Odniosłem się do świata materialnego, ale jest jeszcze perspektywa dzieła zbawienia, które się dokonuje w nowonarodzonych dzieciach Bożych. Wszelkie ozdoby, którymi jesteśmy udekorowani, wszelki przejaw darów i błogosławieństw Ducha Świętego także zostały stworzone dla Boga i Jego chwały. I to jest łaska, że możemy być uczestnikami takich cudów, jako narzędzia, posłuszne narzędzia. Nasze codzienne postępowanie ma cieszyć oko dla Chrystusa. Kościół, oblubienica i cały jej depozyt jest dla Pana Młodego. Nie nasza to była wola i staranie, aby dostąpić łaski i stanąć oczyszczonym przed Bogiem. Uważajmy, aby piękno tej łaski i ta perspektywa życia z Bogiem nie zamieniła się w przypisywanie sobie zasług i komplementów, które do nas nie należą. Nie jest powiedziane, że nigdy i w żadnym wypadku ludzi wierzących nie dotyczy pławienie się w rozkoszy i wdychanie oparów pychy. Sromotna klęska czeka tych, którzy się nie uniżą przed Bogiem albo będą chcieli zrównać się z Najwyższym. Słowo Boże przestrzega nas historią szatana, który, kiedy to jego piękno uczyniło, go, uczyniło jego serce wyniosłym i zniweczyło mądrość. Przeczytam teraz wiersz zatytułowany Obłuda. Mową chaosu, dziwadeł i kokieterii dziś stała się obłuda, pełna biżuterii. Swym wdziękiem powala i niejedną zgina nogę. Staw czoła oponentom, armia stąpa rześkim krokiem. Chce pośredniczyć falom, zakłócać boską przestrzeń, odłączyć cię od tlenu, wydrwić terapeutę. Traktaty pokojowe wygasły z datą startu. Niechaj tytuł cię nie zdziwi, on być może dziełem żartu.
Ptaki, drzewa, trawa polna, błękitne niebo. I mógłbym wymieniać i wymieniać. Jako dzieło stworzenia służy także do komunikacji. Fragment z listu do Rzymian też o tym mówił. Bóg komunikuje się z człowiekiem na różne sposoby i wykorzystuje stworzenie, żeby nam coś uzmysłowić, żeby nas pouczyć. I taka myśl przeszła mi przez głowę, że można oczekiwać, wymuszać na Bogu jakichś duchowych przeżyć, żeby mówił przez wizje, sny, proroctwa, a tak naprawdę to odnoszę wrażenie, że mogę sam sobie nie zdawać sprawy, jak wiele razy Bóg mi coś komunikował w prostych, codziennych okolicznościach, a ja okazałem obojętność. Przeczytam teraz fragment kazania na górze, które się odwołuje między innymi do tej trawy polnej. To jest Ewangelia Mateusza, szósty rozdział, od dwudziestego czwartego wersetu. Nikt nie może być sługą dwóch panów, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego kochał, albo do jednego przylgnie, a drugim pogardzi. Nie jesteście w stanie służyć Bogu i pieniądzom. Dlatego mówię wam, przestańcie martwić się o życie, o to, co zjeść lub wypić, a także o ciało, o to, w co się ubrać. Bo czy życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż okrycie? Zwróćcie uwagę na ptaki. Nie sieją one i nie żną, nie zbierają też do spichlerzów, a wasz Ojciec w niebie żywi je. Czy wy nie jesteście dużo ważniejsi niż one? Kto z was, pomimo ciągłej troski, może swoje życie wydłużyć choćby o godzinę? A co do ubrania, dlaczego się martwicie? Zwróćcie uwagę, jak rosną polne kwiaty. Nie trudzą się, nie przędą. A mówię wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był w stanie swym strojem dorównać jednemu z nich. Więc jeśli trawę polną, która dziś jest, a jutro znajdzie się w piecu, Bóg tak przyozdabia, czy nie tym bardziej zadba o was, o ludzie małej wiary? Dlatego nie martwcie się i nie zastanawiajcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, w co się ubierzemy. O to wszystko kłopoczą się narody. Wasz Ojciec w niebie wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, gdyż jutro zatroszczy się o siebie. Dzień dzisiejszy ma dość własnych kłopotów.
Z doświadczenia wiem, że kiedy byłem w takich sytuacjach finansowo podbramkowych i pozornie nieprzyjemnych, pojawiały mi się w głowie różne myśli, pomysły. Nieraz to były takie kulfony, które za wszelką cenę stawiały opór względem tego, co pisze w Słowie Bożym. Ale czym by była wiara, gdyby ją można było okiełznać tym światem materialnym i ludzkimi dowodami? Na pochybel podpowiedziom ciała i tym kulfonom w głowie, ze świadomością priorytetów, o których mówi Słowo Boże. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Na tyle, ile miałem sił, uchwyciłem się tych słów. I doświadczyłem na własnej skórze, jak bardzo, jak precyzyjnie Bóg działał i zaopatrywał, stawiając na mojej drodze ludzi, którzy mi błogosławili na różne sposoby. Czy to robiąc zakupy, czy dosłownie wręczając gotówkę, czy wręczając mi w słoiku porcję dobrego obiadu. Każda forma była cenna. I to jest Słowo Boga żywego. Nieraz jest tak, że wzbraniamy się przed skokiem w nieznane. Może to nieznane definiujemy jako przepaść i usprawiedliwiamy się, rezygnując ze skoku, że nikt nas tam na dole nie złapie. A co jeśli Bóg i Jego ręce tam czekają, żeby cię chwycić i przeprowadzić przez wszelkie trudy i znoje? Tylko w jaki sposób ma chwycić i przeprowadzić, jak my nie skoczymy? Wracając jeszcze do tego wazona z kwiatami, pomyślałem, że ciężko takiemu udekorowanemu naczyniu przebić się do tej szerszej publiczności, gdy wokół biesiada, niekończące się ucztowanie, słychać huk, gwar rozmów, znajdzie się masa rzeczy, która skutecznie odciągnie od niego wzrok. Ale tak naprawdę to zweryfikuje, kto jest kim. Kto będzie gotów poświęcić różne przyjemnostki na rzecz Słowa Bożego, które jest tym czymś, czego nie można od tak zjeść. Ono ma zachęcać tych, którzy chcą przeżywać duchowe piękno z Jezusem Chrystusem i skutecznie odpędzać tych, którzy nie chcą uznać Słowa Bożego jako autorytetu w ich życiu. A pisząc to, na myśli miałem was samych jako społeczność, jako zbór. Na tym stole pełnym potraw w otoczeniu beztroskiej biesiady ktoś miał staranie, aby postawić bukiet kwiatów. Żyjemy w takich czasach, gdzie idea głoszenia czystej Ewangelii została zastąpiona licznymi pomysłami pod tytułem jak przyciągnąć ludzi do kościoła, zaspokajając ich cielesne potrzeby. Ilość osób zgromadzonych w danym miejscu niekoniecznie idzie w parze z jakością. Więcej nie musi oznaczać lepiej, a mniej wcale nie oznacza gorzej. Ludzka matematyka i ludzkie myślenie to nie Boża matematyka i nie Boże myślenie.
Dbanie o jakość, której podstawą jest Słowo Boże, to podstawa. A jeśli Bóg zechce pobłogosławić liczebnością, to chwała Mu za to. Boży chleb smakuje i pachnie, dobrze wygląda, godnie się prezentuje. Jak to raz pastor Andrzej w jednym kazaniu powiedział, nieraz trzeba się trochę wysilić i pojechać kawałek dalej po dobry chleb, zamiast zadowalać się byle czym, choćby i stało na wycieraczce pod naszymi, pod, pod drzwiami naszego domu. Boży chleb przyciąga czymś innym i oferuje zupełnie inne doznania niż to, do czego przyzwyczaja świat. I prawidłowo. Chwała Bogu, że nie jest taki jak człowiek, nie przyciąga do siebie ludzi imitacją i złudzeniem prawdziwego Kościoła, ale prawdą i świętością swojego słowa. Życzę tego sobie i wam, aby ta podróż zwana życiem była wypełniona prawdziwą Bożą wrażliwością i dziękczynieniem za to, co nas otacza jeszcze tu, na tej ziemi, ale także wdzięcznością za to, jak duchowo zostaliśmy uświęceni, ponieważ nie każdy ma ten dar łaski, aby móc żyć w takiej bliskości z Bogiem. Przeczytam jeszcze jeden wiersz. Jest on zatytułowany Wymiary. Ziemski krąg ubrany w wyniosłą naukę, próbując okiełznać teorię wszechświata, zechciał zapomnieć o świętym przybytku, zechciał po ludzku wydłużyć swe lata. Czy słuszna to idea, by liczebnie badać świat, kiedy cyfrą po omacku diagnozują nie swój kwiat? Który to ze wzorów, no powiedz mi człowieku, zaspokoi twe pragnienie znajomości tego wieku? Ile jest dźwięków do odkrycia? Ile zostało słów do wypowiedzenia? Jak dużo smaków do skosztowania? Jak wiele woni do wyczucia? Jak nazwać najczulszy z pieszczotliwych dotyków? Gdzie kończy się paleta kolorów? Kto je wszystkie zdoła policzyć? Kto zna Ciebie, o Boże? Kto ma odwagę przypisać Ci wymiary? Tak czynią ludzie bezbożni, ubierający Cię w szaty ich własnych wyobrażeń. Która z tych prób nie spełznie na niczym? Każda. Będę krzyczał, każda. Bo taki jest mój Pan, wieczny i nieskończony. Niechaj dudni odwieczny dźwięk słowa. Niech Twój duch pachnie ze smakiem. Niech Twój dotyk wyraża w kolorach rozmach tronu obtulonego orszakiem. Amen.